Ogólnopolski Szczyt Gospodarczy w Lublinie. Komentarze po debacie dotyczącej transformacji energetycznej, ale musimy zapytać prezesa U R E o szok cenowy, który w tej chwili dominuje debatę w całej Europie. Jak Polska wygląda na tle tych zapowiadanych podwyżek na kontynencie?
Cała Europa rzeczywiście mierzy się z bardzo wysokimi cenami i energii elektrycznej, i gazu. Przyczyn upatrujemy wielu, rzeczywiście pomaga nam też i organizacja A C E R. Mówimy tutaj o przede wszystkim dużym popycie poza Europą, jeżeli mówimy o gaz, ale gaz też przekłada się na wytwarzanie energii elektrycznej, szczególnie w Europie Zachodniej. Stąd też rzeczywiście cała Europa mierzy się z bardzo wysokimi cenami i gazu, i energii elektrycznej. Paradoksalnie w Polsce, wytwarzając energię z węgla, dzisiaj wytwarzamy ją nawet taniej niż Europa, stąd też staliśmy się eksporterem energii elektrycznej. To rzeczywiście ogromny problem społeczny. Wiele krajów europejskich dzisiaj wprowadza różne polityki chroniące swoich obywateli przed ogromnymi wzrostami energii elektrycznej, jak i cen gazu. To problem, który również jest przedmiotem agendy rządów państw członkowskich. Już takie rozmowy się odbywały, będą się odbywały w najbliższym czasie. My oczywiście z niepokojem patrzymy na to, co się dzieje na tych rynkach, ponieważ to też będzie miało odzwierciedlenie również i w cenach energii i gazu w naszym kraju.
Transformacja energetyczna w ujęciu branżowym, czy wynikająca z tej transformacji konieczność przeprowadzenia transformacji społecznej? Co jest trudniejsze w Pana ocenie?
Zdecydowanie transformacja społeczna, ale chciałem podkreślić, że nie zostawimy ani jednego pracownika w regionie bełchatowskim i turoszowskim samemu sobie. Ta transformacja ściśle powiązana ze społeczną, transformacja energetyczna, przecież będzie rozłożona na lata. Będziemy inwestować w oba te regiony potężne środki. W pierwszej fazie pięć miliardów w region bełchatowski, dwa i pół w region turowski, tak ażeby złagodzić te skutki.
Fotowoltaika dla obszarów wiejskich to dobra wiadomość jesieni dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Dlaczego?
Mój Prąd to program skierowany do fotowoltaiki, na fotowoltaikę, na odnawialne źródła energii, na energię elektryczną z fotowoltaiki, który się cieszył bardzo dużym powodzeniem. Cieszył się dużym powodzeniem zarówno w miastach, jak i na wsiach, a, a zwłaszcza można powiedzieć na wsiach, w terenach mniej zurbanizowanych. Mój Prąd to program, który finansuje fotowoltaikę do dziesięciu kilowatów, a gospodarstwa rolne, te, które więcej energii pobierają, muszą mieć większą moc. W związku z tym powstał program Agroenergia, który był skierowany, jest skierowany do rolników, którzy zainstalują instalację fotowoltaiczną od dziesięciu do pięćdziesięciu kilowatów.
Jaka będzie rola technologii satelitarnych, kosmicznych w tej odbywającej się transformacji energetyki?
Przede wszystkim te technologie satelitarne należy postrzegać jako narzędzia, które pomogą nam rozwiązać pewne problemy, czy też uporać się z czekającymi nas zadaniami. Tego typu narzędzia będą w przyszłości monitorować nie tylko emisję metanu, ale także dwutlenku węgla, co pozwoli nam na lepsze zarządzanie, zarówno jeśli chodzi o decydentów rządowych, no jak i przedsiębiorców, jak prowadzić produkcję, żeby emisje były jak najniższe, żeby unikać płacenia z tego tytułu nadmiernych kwot. No a ponadto satelity umożliwiają także szeroko pojęty monitoring infrastruktury.
Inflacja, a może bardziej zielona inflacja, czyżby nowy poważny przeciwnik w transformacji energetycznej?
No, ten przeciwnik się pojawia bardziej jako skutek pandemii. Tak to trzeba określić, że to mniej jest związane z transformacją energetyczną. Natomiast może on się przenieść i dlatego też te wszystkie działania, które są gospodarcze podejmowane, muszą brać pod uwagę te wszystkie czynniki, żeby społecznie było to jak najmniej niekorzystne. Nam potrzebne są w tej chwili inwestycje. Nam jest potrzebne zagospodarowanie grubszych pieniędzy. Nam jest potrzeba doprowadzenia do tego, żeby bankom było potrzeba pieniędzy.